Wcześniej zapowiedziałem, <clears throat> że będę rozbierał po częściach tą maszynę do trawy. Może ktoś zna polską nazwę tej maszyny. Piszcie w komentarzach. To już wykręciłem ten element tnący trawę. To jest chyba plastik. O, ten element tu też. Czy to jest plastik w środku, czy to jest wszystko stalowe? To chyba jest stalowe wszystko. Także na razie maszynę odłożę. No i tak. Tutaj jest jakiś drut. Tu jest taki element do trawy. To jest plastik do plastiku. No i tutaj ciekawe, czy tutaj w środku jest to też chyba. Chyba to jest wszystko stalowe. Tutaj nie wiem, co to jest w środku, ten wałek. To jakoś się tak dziwnie obraca. Aha, tu można to wybić, zobaczę. Czy to jest jakiś element plastikowy, czy to jest jakiś stalowy. No w każdym razie te wszystkie blaszki są do usunięcia. No tutaj wiadomo, plastik, to też tylko te sprężynki. No dobra. Nie ma co przedłużać. Przyspieszam film. Aha, tu jeszcze takie chłodzenie z laptopa, ale to sobie zostawię na później. Zobaczę jak z tymi elementami mi pójdzie. Pierwsze to, co jest z plastiku do wyciągnięcia, bo to dużo miejsca zajmuje, i później tamte dwa wałki. Dobra, przyspieszam. Zobaczycie, jak finał wygląda.
No i zobaczcie, finał jest taki. Miedzi tylko tyle. To jest drut, który trzymał tą klapę. Także tu jest wyciągnięta ta sprężyna i te wszystkie elementy stalowe. I tu też z tego wałka.
Te sprężyny, które były do cięcia trawy, no i to się składało z takich plastikowych elementów. No to wiadomo, trzeba było wybić te zabezpieczenia, wszystko pościągać. Tutaj myślałem, że jest podobnie, że może wałek jest z jakiegoś innego materiału lub jakoś inaczej to jest zbudowane, ale nie, to jednak jest właśnie na tej zasadzie, że tylko te rurki to są jakby dystanse między tymi ostrzami. I tak to wygląda. Także to idzie w całości do stali. No tylko tym razem jest tyle miedzi do pojemnika. A te śrubki i te resztę elementów stalowych też idą w odpowiednie miejsce do puszki. To już mi się chyba nie zmieści nic więcej w tej puszce. To jak się nie zmieści, no to wiadomo, trzeba to zaprasować. Oj, za dużo tego jest. Prasujemy tak, by nic się nie wysypywało. No i czas na następną puszkę. Następna puszka. A to do pojemnika. Dobra. Do następnego razu.